Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku.
Tomasz Strzelczyk urodził się prawdopodobnie w 1975 roku w Świebodzinie. Około 20 lat temu wraz z żoną i synem wyjechał do Danii. Nie pracuje zawodowo jako kucharz. Jak sam mówi, pracuje jako kucharz, ale u siebie w kuchni nagrywając filmy. Zawodowo jest greenkeeperem, czyli takim gościem, który kosi trawę i zajmuje się trawnikami na boiskach, na polach golfowych i podobnych miejscach. Nie istnieje dla niego warzywo, którego by nie spróbował. No chyba że jest niejadalne. Jak sam twierdzi, ludzie mojego pokroju tacy są, że wrzucają wszystko do jednego gara i próbują. Najgorszą potrawą, jaką jadł w życiu, to były szwedzkie kiszone śledzie. Można powiedzieć, że to taki jego detoks. Gotowanie było dla Tomka codziennością. Nigdy nie zastanawiał się nad tym, czy potrafi on gotować. Dopiero program MasterChef uświadomił mu, że potrafi on gotować i otworzył go medialnie oraz pozwolił na swobodne wystąpienia przed kamerą. Na pytanie o to, czy miał wpadkę podczas przygotowywania potraw, odpowiada, że nie ma kucharza i nie ma kuchni bez błędów. Publikowane filmy na jego kanale są zawsze sprawdzone. Po prostu jeśli coś mu nie wyjdzie, to materiał nie jest wrzucany. Tomek inspiracje na swoje potrawy czerpie z wielu opcji, takich jak wyjazdy za granicę, na wycieczki, książki kucharskie, programy kulinarne w telewizji, internet. Sceneria do nagrywania filmów zrodziła się spontanicznie i jest ona zarezerwowana tylko do tworzenia materiałów. Do nagrywania skłoniła go chęć bycia przed kamerą. Po MasterChefie pan Strzelczyk chciał coś zrobić i po prostu zainspirować też innych, pokazując, że można, a wiek jest bez znaczenia. Tomek był w wielu krajach, począwszy od Ameryki, Belgii, Holandii, Włoch, Grecji, Danii, Szwecji. Tych krajów można wymieniać bardzo wiele. Najlepszą potrawę jadł w Grecji, a był to kalmar. Prócz gotowania ma wiele innych zainteresowań, takich jak windsurfing, uwielbia pływać w domkach, tam też ma swój sprzęt. Do tego nurkuje, no i wędkuje. Z ostatnim dorastał od dzieciństwa. Pan Tomek w przyszłości planuje otworzyć food truck, czyli samochód, którym będzie mógł okrążyć Polskę, a nawet Europę. Dzięki temu każdy będzie mógł spróbować jego potraw. Jedyny zakład gastronomiczny, w którym pracował, to McDonald's w Koszalinie. Krótki epizod. Smażył i przewracał tam kotlety. Kilka miesięcy temu wydał książkę kucharską pod tytułem Facet w kuchni, a w przyszłości planuje wydać kolejną część, lżejszą i bardziej na słodko. Bardziej lubi gotować w domu niżeli publicznie. Twierdzi, że kuchnia bez alkoholu to nie kuchnia. Bardzo wiele sosów opiera się na winach, ale sam najbardziej lubi pić piwo. Powiedział, piwo jest najlepsze. Chłodzone zimne piwko w letni dzień smakuje mi najlepiej. Największym marzeniem Tomka jest powrót na stałe do Polski, ponieważ od ponad 20 lat mieszka wraz z rodziną w Danii. Prosto, szybko i smacznie. To Tomka podstawowe hasła na jego kanale. Chodzi o to, żeby każdy mógł spróbować pysznego jedzenia z prostych składników. Żona Tomka jest szefową kuchni w skandynawskich restauracjach. Jest takie powiedzenie, jeśli robisz to, co kochasz, to nigdy nie jesteś w pracy. Dlatego jej mąż nigdy nie jest w pracy. Żona jest takim jego kulinarnym krytykiem, czyli jak coś jest niedobre, to nie zostaje to upublicznione. Chociaż mąż ma też coś do powiedzenia w tej kwestii. Mimo to, że nie je ona mięsa, to spróbuje każdą potrawę. Oni mają dwa odrębne światy. Oboje gotują różne kuchnie. On gotuje bardziej kuchnię tradycyjną, męską, twardą, bazującą na mięsie.
Jego żona robi kuchnię bardziej lekką, nowoczesną. Czasami muszą się uzupełniać, a czasami to nie wychodzi. Tak jak w każdym dobrym małżeństwie. Kanał Oddaszfartucha to pierwszy kulinarny kanał na polskim YouTubie, który osiągnął 1 000 000 subskrypcji. A stało się to dokładnie 1 lutego 2022 roku.
A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.